Jesteśmy przy jedynym betonowym obiekcie ocalałym, betonowym schronie betonowym ocalałym na poligonie V trzy. Tutaj zaczynamy naszą opowieść, ale zanim poprowadzę Was na te pozostałości, odkryję przed Wami tajemnicę, bo ona też tutaj jest. No to co, zapraszam do polubienia, subskrybowania, lajków, łapek w górę, bo to wszystko buduje nasz kanał. A teraz, a teraz chodźmy do góry. Witam Was serdecznie. Jesteśmy teraz nad morzem w miejscowości Zalesie, na poligonie, tajnym poligonie pocisków V trzy. Słuchajcie, okulary mam nie dlatego, że pali słońce, czy że pogrzałem i mnie oczy bolą, tylko dlatego, że tak wieje i niesie piaskiem, że co chwilę coś mi wpadało. To gwoli wyjaśnienia. Broń odwetowa, bo tak trzeba ją nazwać, pociski V trzy, wbrew temu, co wydawałoby się oczywiste, nie są bronią rakietową. To jest po prostu armata. Armata, która ma dość specyficzną budowę. Wygląda i taką też nazwę czasami nosi, jak stonoga. Otóż jest to lufa armatnia, do której pod kątem trzydziestu stopni dołączone są nóżki. W tychże nóżkach znajdowały się ładunki wybuchowe. Tutaj był pocisk i odpalano pocisk, a one, oczywiście zsynchronizowane, co było bardzo ważne, nadawały temu pociskowi odpowiednią prędkość. Prędkość aż tysiąc pięćset metrów na sekundę. Olbrzymia prędkość. Do obsługi jednego takiego działa trzeba było stu sześćdziesięciu ludzi. Kompania. Cała masa, słuchajcie, żeby to działo naładować, przygotować, włożyć pocisk, wyczyścić. No przecież to nie tylko strzelić. Cały proces związany z tym, aby to działo mogło funkcjonować. Tutaj w Zalesiu był poligon eksperymentalny. Natomiast na wybrzeżach Francji wybudowano baterię takich dział. Planowano dwie, wybudowano jedną, dwadzieścia pięć sztuk tychże dział. Niestety nie oddały ani jednego strzału. Nalot brytyjskich bombowców Lancaster zniszczył te wyrzutnie, ale alianci o tym nie wiedzieli i paradoksalnie do końca wojny co chwilę wysyłali jakieś misje, <laughs> żeby to zniszczyć, a to już nie istniało. Co jest ciekawe, to w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w maju, dziewiątego maja, Brytyjczycy wysadzają jedyną ocalałą wyrzutnię właśnie we Francji. Po co? No bo żeby Francuzi być może kiedyś nie ostrzelali Anglików. Jak wiemy, historia wojen angielsko-francuskich ma bogate tradycje.
Rozpędzając się, oczywiście zapomniałem powiedzieć, że to działo ważyło siedemdziesiąt sześć ton i mierzyło sto trzydzieści metrów i to był naprawdę cud techniki. Ale ciekawostką jest to, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym nasz znany bardzo szeroko Saddam Hussein postanowił wybudować takowe działo i ostrzeliwać z tego działa Tel Awiw, czyli sąsiednie państwo Izrael. Nie udało mu się, aczkolwiek wybudował tą instalację, nie udało mu się dokonać ostrzału Izraela z tego działa, ale mm, krążą takie wiadomości, wiadomo jak to po Google'ach, ale warto zobaczyć, że konstruktor tego, inżynier, który zajmował się budowaniem tego działa, zginął z zamachu, no, terrorystycznym, jak się mówi, ale w jego domu ponoć znaleziono dokumenty właśnie niemieckich naukowców dotyczące budowli właśnie tej broni odwetowej V trzy. Na samym dole, tam przy drodze było, był zamek, zam-, wiadomo, to było działo, trzeba było zapakować ten, czyli załadować pocisk do działa. Tutaj była ta rura ułożona, odnoga, odnoga, odnoga gąsienicy i po odpaleniu pocisku synchronizacja silniczków rakietowych nadawała prędkość temu pociskowi. Odległość i zasięg tego pocisku to sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, czyli tyle, ile trzeba było z baz francuskich do Londynu. Ale pokażę Wam coś i za chwileczkę przy drugim obiekcie zobaczycie coś ciekawego. Zobaczcie. Otóż mamy tu mocowania. Widać jeszcze pozostałości gwintów. Było coś dokręcane, stalowe podstawy. Najprawdopodobniej były tu belki drewniane, które służyły do ułożenia tego działa, bo trzeba je było dokładnie wypoziomować. Ono też musiało być w jakiś sposób amortyzowane. Tak mi się wydaje, musiałbym się dowiedzieć kogoś, jakiegoś specjalistę, ale według mnie tak to powinno być. Przecież olbrzymia siła, która ciągu zmuszała, żeby przytrzymać jednak tą konstrukcję, więc pewnie to są zaczepy. A przy drugim stanowisku pokażę Wam coś bardzo ciekawego. To, co widzicie, to wody jeziora Wicko Małe i w oddali Wicko Wielkie. Widać, że fala ogromna, słyszycie, wiatr dmucha. Ja jestem na drugich pozostałościach po wyrzutni V trzy. Słuchajcie, no co, betonowe podstawy ustawione pod kątem, tak jak wcześniej. Dla mnie największą ciekawostką tych obiektów jest wstawienie i wykorzystanie tych właśnie metalowych elementów. O, na przykład tutaj mamy wstawione szyny od kolejki wąskotorowej. Przecięte palnikiem, wstawione szyny, a więc nie jest to coś, co było planowane do wstawienia. To zostało wstawione bardzo szybko, w pośpiechu, bo tak trzeba było zrobić. Coś Wam zaraz pokażę.
Oto, co mnie zainteresowało. Tu wyraźnie widać, wyraźnie widać, że te dolewki są robotą późniejszą. Oryginalnie odlane było właśnie w ten sposób. Być może były tu wstawione drewniane podnośniki. Okazały się za słabe. Mówię być może, bo nie wiem. Aż tak bardzo się tym, tą bronią V trzy nie zajmowałem, ale to mówię z ciekawostek, jakbyście chcieli się dokładnie przyjrzeć, bo my wiadomo, poszukiwacze, mamy takie tam wrodzone chęci do szukania czegoś. Oczywiście nie jestem jedyny, który przemierzył okoliczne lasy, bo przecież to, co jest najciekawsze w tym wszystkim, to wspomniałem Wam wcześniej, że samej obsługi było pięciuset żołnierzy, a przecież należy dodać jeszcze inżynierów, techników i innych takich. No i co mnie bardzo ciekawi, to gdzie oni spali, gdzie oni jedli, o, gdzie się chociażby napili herbaty czy kawy. Otóż to jest największa tajemnica poligonu w Zalesiu. Drugi kubeczek dla mojej kochanej żony, która kameruje. W Zalesiu kompletny brak infrastruktury logistycznej. Chodzą oczywiście takie plotki, słuchajcie, jak wszędzie, mity, czyli znowu włożę kij w mrowisko, że gdzieś tutaj pod ziemią znajdują się, mo-, mają się znajdować takowe obiekty, schrony, bunkry i podziemia. Ale do tej pory nikt ich nie znalazł. Otóż znowu powiem to, co mówiłem w wypadku Riese i będę powtarzał przy wszystkich obiektach. Słuchajcie, nasz wujek, tak zwany wujek Stalin, rządził tą ziemią niepodzielnie. Poligony wojskowe radzieckie i naszego Ludowego Wojska Polskiego otaczały nie tylko poligony, bo jednostki, całe wybrzeże było zmilitaryzowane, otaczały te lasy. Gdyby cokolwiek tutaj było, z całą pewnością, jeżeli nie my, to Rosjanie by to odkopali. A więc kij w mrowisko włożony, herbata nalana. Oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie, jak będziecie nad morzem, odwiedzić miejscowość Zalesie, wejść do betonowego schronu przerobionego na muzeum, posłuchać przewodnika, który bardzo ciekawie opowiada. Ja ominąłem to, chociaż za bilety zapłaciłem, bo przecież trzeba wspomagać taką turystykę. Natomiast bardziej interesują mnie e, piękno przyrody i tajemnice, które zapewne ta ziemia kryje. Zatem do zobaczenia i po herbatce idziemy szukać kolejnego tematu dla naszych widzów. Cześć!